Zuchy i harcerze z naszej szkoły przekazują wszystkim dookoła betlejemskie światło pokoju. Światło, które przyniesione jest z groty Narodzenia Pańskiego z Betlejem i przekazywane z rąk do rąk. Wczoraj było przekazywane w kościele parafialnym w Pierzchnicy, dzisiaj w naszej szkole, a za kilkadziesiąt minut w domu opieki rodzinnej w Pierzchnicy i w domu imienia Surajder w Pierzchnicy. To jest taki element świąteczny, który już wpisał się w tradycję naszej szkoły i mam nadzieję, że to, co za chwilę zaprezentują nasi harcerze, nasze zuszki, przypadnie Wam do gustu.
Ciemną nocą gwiazdy migocą, a Jezus się rodzi w stajence. Matka Święta uśmiechnięta bierze go w swe ręce. Jezu, Jezu, Boże Dziecię, Synku mój jedyny, Ty przyszedłeś na ten świat zmazać ludzkie winy. Jezu, Jezu, Boże Dziecię, Synku mój jedyny, Ty przyszedłeś na ten świat zmazać ludzkie winy. Ciemną nocą gwiazdy migocą, a dziecię już wita swych gości. Przyszli zwykli, prości ludzie, przyszli też ważności. Jezu, Jezu, Boże Dziecię, mówią pastuszkowie, Tyś jest królem na tym świecie. Każdy ci to powie. Jezu, Jezu, Boże Dziecię, mówią pastuszkowie, Tyś jest królem na tym świecie. Każdy ci to powie. Ciemną nocą gwiazdy migocą, trzej króle Jezusa witają. Przyszli razem uczcić Pana, dary Mu składają. Jezu, Jezu, Boże Dziecię, mówią trzej królowie, Tyś jest Panem na tym świecie. W maleńkiej osobie, Jezu, Jezu, Boże Mówią trzej królowie, Tyś jest Panem na tym świecie. Każdy ci to powie. Ciemną nocą gwiazdy migotą, a matka swe dziecię tuli i przygarnia je do serca. Śpiewa luli, luli, Jezu, Jezu, Boże Dziecię, Synku mój jedyny, Ty przyszedłeś na ten świat zmazać ludzkie winy. Jezu, Jezu, Boże Dziecię, Synku mój jedyny, Ty przyszedłeś na ten świat zmazać ludzkie winy.
Betlejemskie światło pokoju. Ogień rozpalony w grocie narodzin Chrystusa w Betlejem, wysiłkiem wielu skautów, zuchów i harcerzy przed tygodniem dotarł do Kielc. Dziś my, zuchy i harcerze Szkoły Podstawowej w Pierzchnicy, przynosimy go do Was, aby jego blask pomógł nam wszystkim lepiej zrozumieć tajemnicę Narodzenia Pańskiego. Hasło tegorocznej akcji brzmi: Czyńmy pokój. W czasach, gdy w Ukrainie toczy się wojna, gdy tak wiele niepokoju dręczy inne narody, gdy niepokój, lęk i obawy towarzyszą wielu ludziom. Akcja Betlejemskiego Światła Pokoju jest kolejną okazją, by pochylić się nad cennym darem dla ludzkości i zainicjować refleksję nad tym, czym jest pokój oraz ukazania różnych jego wymiarów.
Ciemną i cichą noc Maryja tuli swego syna, w stajni zrodziła go. Nie było miejsca dla dzieciny. Ciemną i cichą Noc. Przyszedłeś do nas, Jezu mały, żłóbek Twym tronem był. Ty nie żądałeś króla chwały, a Jezus maleńki na sianku zrodzony, miłością obdarza cały świat. A Jezus maleńki na sianku zrodzony, dziś błogosławi nam. W tę świętą i cichą noc anieli przy żłóbku czuwają, osioł, baranek i wół małego Pana ogrzewają w tę świętą i cichą noc. Gwiazda rozświetla nieba mrok, wskazuje, gdzie zrodził się Pan. Podążać za nią chciej, a Jezus maleńki na sianku zrodzony, miłością obdarza cały świat. A Jezus maleńki na sianku zrodzony, dziś błogosławi nam. W tę świętą cichą noc pasterze dziecinę witają, królowie złożyli hołd, darami Boga obdarzają. Ta święta i cicha noc, świadek Bożego Narodzenia, na zawsze pamięta cud człowieka Bożego wcielenia. A Jezus maleńki na sianku zrodzony, miłością obdarza cały świat. A Jezus maleńki.
Na sianku zrodzony, dziś błogosławi nam.
Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazywani synami Bożymi.
Maryja Święta Panienka Boga wydała na świat. Nie miała dla niego sukienki, nie miała kołyski tam. W stajence zimnej, ubogiej powiła króla chwał. Na sianie wśród trzody mnogiej zrodziła się miłość nam. Przywitajmy maleńkiego Jezusa w żółweczku, bo prawdziwym królem świata jest to dzieciąteczko. Przywitajmy maleńkiego, hołd oddajmy mu i panience, która tuli dziecię swe do snu. Maryjo, święta Panienko, Twe dziecię to Boga Syn. Miłością otul go wielką, sukienki nie trzeba ci. Nie trzeba drogiego pałacu, ni złota nie pragnie on. Twe dziecię jest królem jedynym, już objął na ziemi tron. Przywitajmy maleńkiego Jezusa w żółweczku, bo prawdziwym królem świata jest to dzieciąteczko. Przywitajmy maleńkiego, hołd oddajmy mu i panience, która tuli dziecię swe do Święta Panienko, Matko Boga i nas, Ty miłość wielką dziś wydałaś na świat. Błogosławiony owoc życia Twego, Syna Bożego, a Pana naszego. Przywitajmy maleńkiego Jezusa w żłóbeczku, bo prawdziwym królem świata jest to dzieciąteczko. Przywitajmy maleńkiego, hołd oddajmy mu i Panience, która tuli dziecię swe. Przywitajmy maleńkiego Jezusa w żłóbeczku, bo prawdziwym królem świata jest to dzieciąteczko. Przywitajmy maleńkiego, hołd oddajmy mu i Panience, która tuli dziecię swe. Do snu.
Świat spowity jest konfliktami i wojnami. My, ludzie, bardzo potrzebujemy pokoju wokół siebie, a przede wszystkim w sobie. Zapalone w miejscu narodzin Jezusa Chrystusa światło jest symbolem pokoju, który jest darem. Pokój trzeba szerzyć, wnosić i wprowadzać w codzienne życie. Powinien dotyczyć naszego działania. Betlejemskie Światło Pokoju zachęca nas wszystkich do tego, byśmy w sposób czynny, bardzo praktyczny i konkretny doprowadzili do zgody tam, gdzie jej nie ma, i szerzyli miłość oraz tolerancję wśród tych, którzy takiego pokoju nie doświadczają.
Kiedy się nasz mały Jezusek narodził, niewielu wierzyło, że tyle lat wielkością, światłością będzie nam przewodził, wejdzie do świątyń i małych chat. Nasz wielki król, serc naszych Pan, na sianeczku był złożony. Nasz wielki król, serc naszych Pan, w zimnej szopce urodzony. Gwiazda wielka z nieba drogę rozjaśniała pastuszkom i królom, co dary nieśli. Dzieciątku małemu z Marii zrodzonemu, co przyszedł na ziemię z Bożej miłości. Nasz wielki król, serc naszych Pan, na sianeczku był złożony. Nasz wielki król, serc naszych Pan, w zimnej szopce urodzony. W Betlejem miasteczku ta słodka dziecina wśród chórów anielskich nam się zrodziła, by przez wieki całe nieść miłość na chwałę, w tym wielkość jest Boża i Jego siła. Nasz wielki król, serc naszych Pan, na sianeczku był złożony. Nasz wielki król, serc naszych Pan, w zimnej szopce urodzony.
Cały świat pragnie pokoju, lecz tylko nieliczni są gotowi kroczyć drogą pokoju do drugiego człowieka, do bliźnich.
Nie czekaj na pokój, lecz wnoś go ze sobą wszędzie, gdzie przebywasz. Do twojej rodziny, małżeństwa, miejsca pracy. Po prostu kochaj ludzi, nawet jeśli mają trudny charakter. I o ile to tylko możliwe, staraj się żyć w pokoju ze wszystkimi ludźmi. Troszcz się o pokój wewnątrz twojego serca. Nie bądź powodem kłótni, zwad, nieporozumień. Bądź rzecznikiem pojednania i dobrze pojętej tolerancji. Bo tam, gdzie pokój, zgoda i miłość, tam mieszka Bóg.
Ten anielskich skrzydeł szum, ten niezwykłej gwiazdy blask, świadczą, że przybywa król. Miłość, która zbawia świat. Dziecko narodzone dziś, Bóg najwyższy godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg, miłości cud. Noel. Rodzi się ten, który był, zanim jeszcze powstał świat. Rodzi się, by ponieść krzyż, z więzów śmierci wyrwać nas. Syn człowieczy, Boży Syn, On najwyższej godzien czci. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg, miłości cud. Noel. Noel, Noel, Słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg, miłości cud. Noel.
Przekazując betlejemskie światło pokoju, mamy nadzieję, że dotrze ono do jak największej liczby osób, że rozpalając nim świece wigilijne, pozostaniecie w łączności z wszystkimi, którzy potrzebują naszej obecności, pamięci i modlitwy. Życzymy, aby w ten czas radości z narodzin Chrystusa, ale też w kolejnych dniach towarzyszyło nam hasło: czyńmy pokój.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować naszym zuchom, naszym harcerzom za to, co przed chwilą zaprezentowali, bo myślę, że tak jak powiedziałem wcześniej, było to takie wprowadzenie do świąt Bożego Narodzenia, bardzo piękne, bardzo mądre wprowadzenie i korzystając z okazji, chciałbym życzyć wszystkim nauczycielom, uczniom, pracownikom szkoły Zdrowych, szczęśliwych, wesołych świąt Bożego Narodzenia. Chciałbym życzyć, aby ten pokój, o którym tyle dzisiaj harcerze powiedzieli, towarzyszył nam codziennie. Pokój i spokój, bo myślę, że jest nam zarówno jeden, jak i drugi niezwykle, niezwykle potrzebny. Bardzo serdecznie dziękuję za poświęcony czas, bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. I jeszcze raz, jeszcze raz wszystkiego najlepszego na zbliżające się święta. Bardzo dziękuję.